Witajcie, kochani. Miałam zapytanie na e-maila, co zrobić, jak sąsiad jest niedobry, wysyła złą energię, jest niedobry dla, dla dzieci, są jakieś tam zgrzyty z sąsiadem, z ludźmi w okolicy, zwłaszcza jak się mieszka nie w swoim kraju. Ta pani mieszka w Niemczech i pytała się, co zrobić, co, jak ma zachowywać się, jak ma odpowiadać. Bo to wiadomo, że wszyscy się trzymają razem. Jest, jest społeczność razem, tak jak... Ja nie wiem, bo nie mieszkałam w Niemczech, ale mam rodzinę tam. I wiem, że no wszyscy się trzymają razem, raczej tam Niemcy z sobą, Polacy z sobą, z Polakami. Yy, ale ja też mieszkam w innym kraju, na innym kontynencie, więc yy, no w sumie dobrze, bo mieszkam w takim miejscu, gdzie wszyscy się akceptują, muszą, nie mają wyjścia, bo, bo tutaj są wszyscy po prostu z każdego jakby zakątka ziemi. I sorry za moją fryzurę, ale po prostu się nie, dzisiaj się w ogóle nie przejmuję niczym. Yy, sobie siedzę przy, przy ogniu, ogniu, tutaj oglądałam właśnie Starlink było na niebie, taka sieć, satelit. Chciałam tylko odpowiedzieć na, to, na ten e-mail, ponieważ wielu z nas ma takie doświadczenia, nie? Że, że są, jakby czują jakąś złą energię od sąsiadów albo jakiejś społeczności, albo mieszkają w miejscu, gdzie nie są mile widziani, albo ktoś im robi na złość, takie różne rzeczy. Yy, wiecie co? Najlepiej to tak. Oczyszczenie to jest numer jeden we wszystkim. Trzeba się oczyścić. Um, trzeba wypowiedzieć intencję, że chce się tylko światło, miłość w swoim miejscu zamieszkania, w swoim takim mm, miejscu, które jest, gdzie jesteśmy, gdzie mieszkamy. To może być blok, to może być dom, to może być osiedle. Ja zawsze robię błogosławieństwo do swojego domu, do swojego miejsca, gdzie mieszkam, do mojego osiedla, do mojego miasta, do, do stanu, gdzie jestem. I, i po kolei tak, do kraju, do świata, do kontynentu, do, do całego wszechświata i tak dalej. Także zaczynam od siebie, zaczynam od małej tutaj społeczności, małego czy domu, czy... I potem idę dalej, dalej, dalej. Po prostu na większe poziomy, na większe dystanse. Drugie to oczywiście palenie szałwi, palenie bylicy, cały czas protekcja domu. Dajcie sobie sól, posypcie sól w rogi domu, mieszkania. W każdym pokoju.
Yy, róbcie te, te świadome rytuały oczyszczania. Ja tam dałam w paru filmikach to. Yy. Chodzi o to, żeby, żeby te emocje, które są od innych ludzi, nas nie, nie, nie przychodziły do nas. Żebyśmy my nie brali ich do siebie, bo to nie są nasze rzeczy. To są rzeczy, które ktoś tam musi przerobić i my też w sumie. Musimy z- zrozumieć, że my jesteśmy w tym miejscu, w którym mamy być. I jeżeli nam się nie podoba, to trzeba albo to zmienić, albo tą energię oczyścić, zaakceptować i stworzyć sobie po prostu taką bańkę. Bańkę energii, która jest bardzo dobra, czysta, miłosna i emanuje miłością i światłem. I żeby to zrobić, to mówię wam, oczyszczenie, w ogóle prześlijcie miłość do tych ludzi, którzy wam źle życzą, albo którzy są niedobrzy, albo którzy was nie rozumieją, albo po prostu no, są niemili, cokolwiek. Bo to nie jest wasza broszka, jacy oni są do was. Tylko ważne, że jacy wy jesteście do nich. Bo to zawsze się znajdą jacyś tam ludzie sobie, coś im się tam nie podoba. Ale potem coraz więcej, więcej, więcej będziecie dochodzić do takiego momentu, że nie będzie tych ludzi wokół was. Coraz mniej, coraz mniej tych takich dziwnych przypadków. I coraz bardziej będziecie w takich miejscach, gdzie jest miłość, że jest symbioza, yy, balans, jest miłość yy, do, do drugiego człowieka, niezależnie od kultury, yy, czy religii, czy, czy, czy czegokolwiek. Po prostu jest akceptacja i czujecie się kochani, czujecie się dobrze. Przynależycie do fajnej społeczności. To nie ma znaczenia, jakie jest tam wasza religia, czy tam polityczne, czy jakiekolwiek wierzenia. Ważne jest to, żeby, żeby ludzie was akceptowali i żeby byli dla, dla was dobrzy. A żeby dojść do tego, to mówię wam, musicie najpierw w, w, jakby nauczyć energię, tą dobrą energię, żeby była wokół was. I ta energia będzie się rozpraszać dalej, tam gdzie są ściany tych ludzi, tam gdzie są te, te ogródki tych ludzi, tam gdzie są, gdzie graniczycie ściany z tymi ludźmi. I to się będzie zmieniać. Jak będziecie... No czasami się naprawdę z, z, miałam taką, taką klientkę, która chciała, żeby mi oczyściła y, mieszkanie. Y, obok mieszkali bardzo y, wulgarni ludzie.
To byli ludzie, którzy non stop jakieś imprezy robili, pili alkohol, robili jakieś tam wrzaski do późnych noc, godzin nocnych. I ja przyszłam do niej i od razu wyczułam tą energię, że tam po prostu ta jedna ściana to była tak zablokowana taką czarną energią. Rozstawiłyśmy tam różne symbole, sól, szałwia, modlitwy, różne rzeczy fajne powiedziałyśmy, wysłałyśmy im miłość i dosłownie w przeciągu dwóch tygodni ta rodzina się wyprowadziła. Nie wiadomo skąd, jak, ale się wyprowadziła. No po prostu to działa. I postarajcie się po prostu sami, macie tą moc. Pamiętajcie, macie tą moc, żeby zmienić tą sytuację swoją. To nie jest tak, że musicie kogoś wołać. Jeżeli sami nie dacie rady, no to, to napiszcie mi. Ale ja wiem, że wy jesteście w stanie to zrobić, bo to jest, to jest siła człowieka. Nasza siła jest bardzo, bardzo, bardzo mocna. Jesteśmy istotami y, bardzo mocno kreującymi, zwłaszcza kobiety. I my jesteśmy w stanie robić różne cuda. Więc pamiętajcie, jesteście w stanie to zrobić. Od was zależy. Nie wdawajcie się w żadne argumenty, żadne kłótnie z takimi ludźmi. To nie jest wasz cyrk, to nie są wasze małpy. Tylko oczyścijcie się od wewnątrz na zewnątrz i wasz dom, wszystkie energie wewnątrz waszego domu i mieszka- mieszkania, domu, ogródka, gdziekolwiek jesteście. I potem ta energia po prostu będzie was, ona będzie tak emanować, że ci ludzie albo się wyprowadzą, albo się zmienią, albo zaczną do was mówić coś, coś się wydarzy takiego um, zmieniającego tą całą sytuację. Także wierzcie mi, to, to wszystko działa. Tylko musicie wierzyć, że, że macie tą moc i, i zrobić te różne rytuały, zrobić, oczyścić to wszystko. W Polsce jest dużo i w Europie jest mnóstwo ziół, których u nas nie ma. Um, także używajcie ich. Bylica numer jeden. Także róbcie to i dajcie znać, jak wam to poszło. Pozdrawiam, kochani, z Arizony. Pa, pa. Kocham was.